Witam wszystkich, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek ze SnowRunnera. Dzisiaj ponownie znajduję się w rejonie Michigan, z tym, że obecnie jestem na mapie, na której nigdy wcześniej w odcinku nie byłem, czyli jest to Wyspowe Jezioro. Ja tutaj absolutnie nie wykonałem jeszcze ani jednej misji, czy to głównej, czy pobocznej, jedynie odkryłem z trzy punkty widokowe i to tyle. Jak widzicie, jest to mapa dosyć mocno bagnista, więc no może być dzisiaj po prostu ciekawie. Moje zadanie będzie polegać na dostarczeniu metalowych belek do trzech punktów, czyli do przewróconych słupów. No i ten pierwszy punkt jest dosyć blisko, zaraz do niego dojadę, ale już dwa kolejne to jest trochę inna historia, gdyż na tej mapie jest sporo takich fajnych, można powiedzieć głównych dróg, ale łączy, łączą te drogi mosty, których ja jeszcze nie wybudowałem. Więc jest problem, bo będę musiał jechać trochę później, jechać trochę takimi okrężnymi drogami, mniej pewnymi, że tak powiem, więc zobaczymy, czy jak szybko uda mi się dotrzeć do celu, o ile w ogóle mi się dzisiaj uda, bo w poprzednim odcinku no nie udało mi się, miałem tam naprawdę <laughs> dosyć spore problemy. Więc tak, z tyłu mam pierwszy ładunek, jeden ładunek tych metalowych belek, które zaraz dostarczę do pierwszego punktu. Przyjechałem tutaj Paystarem, mam zbiornik z, mam cysternę z paliwem, gdyż na tej mapie chyba nie ma po prostu stacji benzynowej, więc postanowiłem, że zabiorę ze sobą paliwo, żeby nie wracać się do garażu czy na poprzednią mapę, bo niestety jest tutaj pewna rzecz, która mnie trochę w SnowRunnerze denerwuje, zaraz może o tym opowiem trochę więcej, ale czekajcie, bo dojeżdżam już do pierwszego punktu i tam dalej jest za, zaparkowana, chciałem powiedzieć zatankowana, no w sumie jest zatankowana, ale jeszcze tak czy inaczej dotankuję. Jest zaparkowana druga ciężarówka, którą pokonam resztę trasy. Więc tutaj ta droga, którą teraz jechałem, to jest jeszcze elegancka. Zobaczymy, co będzie dalej. I tu jest pierwszy punkt, czyli przewrócony słup, więc zgaduję, że jak ja tutaj to zostawię, to ten słup się naprawi. No i proszę bardzo, naprawił się. Dobra, czyli teraz ta najłatwiejsza część była przede mną, teraz będzie ta trudniejsza. Tylko czekajcie, ja tutaj podjadę, by dotankować delikatnie jeszcze. Zawsze, kurczę, w tej grze warto jest dotankować jakąś ciężarówkę. Czekajcie. Nie, chwilę. Na odwrót. O, dobra, tak powinienem ustawić. No i gotowe. Mogę się teraz przesiąść. I tu mam już podczepioną lawetę, gdzie mam dwa ładunki tych metalowych belek. Aha, czekajcie, bo ja tak jadę, ale w sumie którędy? Muszę tutaj skręcić, bo tu bym sobie pojechał, fajnie, zobaczcie jak blisko mam ten punkt, ale co? Tutaj jest niewybudowany most, więc tędy nie przejadę, więc muszę jakoś tędy śmignąć, z nadzieją, że jakoś tutaj bocznymi drogami dojadę.
No i dzisiaj na odcinku możecie zobaczyć cięż-, ciężarówki amerykańskie, z których dawno nie korzystałem, czyli ten wcześniejszy Paystar i tutaj ta ciężarówka B M, B M jakoś tam, nie pamię-, nie pamiętam jak ona się dokładnie nazywa, ale to są definitywnie jedne z moich ulubionych ciężarówek w tej grze. No to teraz zbaczamy trochę z głównej drogi i boję się, że ja tu się zaraz przewrócę na pierwszym zakręcie, więc już podczepiłem wyciągarkę. No i widzę, że niezbyt ciekawe tutaj są te tereny, ale nie wygląda to źle, bo wiecie, jest sporo drzew, więc jeżeli tylko utknę, co z tego, wykorzystam wyciągarkę i jakoś może mi się uda wyjechać. Więc co mnie na tej mapie denerwuje i ogólnie w SnowRunnerze, choć niektórzy mogą to postrzegać jako zaletę, cóż, dla mnie jest to... Dobra, tu w lewo. Dla mnie jest to po prostu wada. Czyli to, że nie na wszystkich mapach są garaże. No i to jest coś, co mnie trochę od tej gry odpycha, właściwie odpycha mnie od ukończenia tej gry na sto procent, w sensie wszystkich jakichś tam zleceń, misji, zadań, bo... O, tutaj jest jeszcze, patrzę, wieża obserwacyjna, jak uda mi się tam dojechać, to może dojadę. O, ale mi tu coś... Uff, dobrze, że w porę się kapnąłem, bo się zagapiłem na tę wieżę i ciężarówkę by mi przewróciło. W takim niepozornym miejscu. Niestety to, że nie ma garażu na każdej mapie, sprawia, że jeżeli tutaj ciężarówka, czy jedna, którą przyjadę, czy dwie, jeżeli jakoś się przewrócą i tak dalej, no to wszystko trzeba będzie zaczynać po prostu od nowa, całe to zlecenie, czyli jechać po pierwsze z, bo ja tutaj przyjechałem z mapy, z tej zapory. I żeby tu dojechać, musiałem poświęcić jakieś dwadzieścia minut jedną ciężarówką, dosłownie, i coś koło dwudziestu, może piętnastu minut drugą, bo jechałem w sumie trochę inną drogą. Czyli czas tutaj po prostu w tej grze leci strasznie szybko. Można dużo godzin nabić, a tak naprawdę za dużo nie zrobić. I to mnie trochę od tej gry odpycha, od, od tego, że raczej... O, dobra, czekajcie. Teraz sobie jakoś tędy śmignę, to wygląda na dosyć dobrą drogę. To mnie denerwuje, że na niektórych mapach garaż jest, a na niektórych nie. Jeżeli tutaj coś by mi się nie udało, nie wiem, skończyłoby mi się paliwo, to musiałbym śmigać dwadzieścia minut ponad inną ciężarówką z innej mapy, żeby się dotankować. Albo się odholować i drugi raz tutaj śmigać z ładunkiem też te dwadzieścia minut, czy nawet więcej, jeżeli jechałbym gdzieś dalej. I to sprawia, że ta gra później może się stać, yy, początkowo nie, bo początkowo gramy jednak, yy, zaczynamy z reguły, jak, jakieś, jak na jakiejś mapie zaczynamy grać, to na tej mapie zawsze jest garaż. Na tej pierwszej podstawowej, no tu jest w rejonie Michigan z czterech map, garaż mamy na dwóch mapach, więc to jest spoko. Ale później w dalszym etapie rozgrywki, gdzie trzeba jeździć na te dalsze mapy, to mnie, mnie to już po prostu trochę odpycha niestety.
Że trzeba bardzo dużo czasu poświęcić, jeżeli coś nam się nie uda na wykonanie tych misji, więc dla mnie to jest po prostu mankament tej gry. Ja bym chciał, żeby garaż był tutaj na każdej mapie, bo tak to ja raczej nigdy tej gry nie ukończę. Za dużo czasu bym musiał na to poświęcić, mi się tak wydaje. Dla niektórych to jest zaleta, że ta gra jest właśnie taka trudna, taka wymagająca, że trzeba uważać dosłownie przejeżdżając każde dziesięć metrów i tak dalej. To jest spoko, ale na dłuższą metę może to bardziej być frustrujące dla mnie, aniżeli satysfakcjonujące, jeżeli uda mi się inaczej. Frustracja może przewyższać satysfakcję. Frustracja z tego, że coś mi nie wyjdzie, może przewyższać satysfakcję z tego, że uda mi się wykonać jakieś zlecenie. O! A to jest rzecz, która czasami w grach, jeżeli frustracja satysfakcję przewyższa, to sprawia to, że mogę w jakąś grę po prostu przestać grać. No właśnie, a propos przestawania grania. Czekajcie, czy ja tu dobre, dobrze kurde jadę? Tutaj niby tak, jakoś mi się tutaj źle to zaznaczyło. Dobra, jakoś chyba dojadę. Nie jest zła ta trasa, choć też mogła być lepsza. A propos kończenia grania w gry. Podejrzewam, że niedługo będę chciał serię ze SnowRunnera zawiesić. Nie wiem jeszcze dokładnie kiedy, czy stanie się, kiedy, kiedy się to dokładnie stanie, za ile odcinków. Ale po prostu, wiecie, ja już gram w tę grę od, od końcówki kwietnia, ono wyszło jakoś pod koniec kwietnia, więc już trochę miesięcy ją nagrywam. Więc podejrzewam, że niedługo serię będę chciał ze SnowRunnera zawiesić, by w coś innego wreszcie zacząć grać. Już sporo odcinków tutaj w sumie nagrałem. I właśnie zauważcie, że powiedziałem zawiesić, a nie zakończyć, więc kto wie, czy kiedyś do SnowRunnera nie wrócę, zwłaszcza że ja mam tego Season Passa, więc na przestrzeni kilku następnych miesięcy będą wychodzić po prostu aktualizacje dodające nowe ciężarówki, nowe mapy, nowe zlecenia, więc mogę po prostu co jakiś czas do SnowRunnera wracać, jeżeli pojawi się jakiś nowy content, jakaś nowa zawartość i wtedy coś znowu nagrać. No to zaraz dojadę do drugiego słupa. Szczerze? Zajęło mi to szybciej niż myślałem. Ale w tej grze nie ma co mówić hop, bo zaraz może się to źle skończyć.
Dobra, jest drugi przewrócony słup. I teraz pozostało mi dojechać jeszcze do trzeciego, z tym, że którędy? No chyba będę musiał się po prostu zawrócić. I widzę, że tutaj droga jest dosyć dobra. No chyba, że zaraz się okaże, że gdzieś tu jest jakiś most niewybudowany. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Dobra, to chwilkę. Teraz dam tutaj radę jakoś zawrócić? Czy muszę się cofać? Nie, dobra. Jakoś tu spróbuję zawrócić. Chwilkę, przewinę czas, żeby była godzina trzynasta. No i tam wjadę naczepą w takie dosyć niezłe bagno. Mam nadzieję, że to nie będzie mój największy błąd w dzisiejszym odcinku, ale ważne, że koła ciężarówki będą na drodze. Oho, co teraz tak nie za bardzo się stało. Oj, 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 niedobrze, ja się, ja się tutaj może podczepię. Tylko do czego? Czemu nie mogę do tego słupa się podczepić? Co jest? A to nie jest ten słup, który wybudowałem? Może on się nie liczy i nie da się do niego podczepić. O, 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 ostrożnie, bez takich mi tu. Dobra, tam jest jakieś drzewo. O nie, kurde, przewróci mi tę ciężarówkę, muszę jakoś inaczej się podczepić. Oho. Dobra, chwilę, spróbuję wyjechać bez wyciągarki. Niższy bieg. No i faktycznie to był błąd, wjechanie tamtą <laughs> naczepą. Dobra, spróbujmy może inaczej. Czy da się radę? Może bardziej tak. Dobra. Mam inny pomysł. Czekajcie, odczepię naczepę. Teraz wyjadę. No nie! Naczepa mi się przewróciła. Jasny gwint. O, w dupę. A nie mam dźwigu, więc nie podniosę teraz nawet tego ładunku. Jasna cholera. No masakra. O! No i jestem uratowany. Mam w nosie tę naczepę. Niech sobie tutaj leży to. Tutaj czeka na mnie, zobaczcie, po drodze zaparkowana przyczepa, nie, jakaś naczepa właściwie z, tutaj jest ładunek chyba deski czy coś, nie wiem. I co? Dwa ładunki metalowych belek. No kurde, już myślałem, że będzie bieda, bo zakończę odcinek <laughs> w tym miejscu. Pal to licho, wiecie co? Nie, ja, niech to leży.
Mam gdzieś zarówno tamtę naczepę, jak i również mam <laughs> gdzieś te belki, które tam leżą. Na szczęście po drodze podczepię sobie stojącą przyczepę. To jest właśnie fajne w tej grze, że po prostu na mapie są zaparkowane jakieś tam różne, nie należące do nikogo. Czekajcie, ja tu skręcę, bo chcę dojechać do tej wieży obserwacyjnej. Są zaparkowane nie, nie należące do nikogo jakieś przyczepy, naczepy z ładunkiem, więc czasami to może nas uratować. Nie trzeba samemu jechać z naczepą do jakiegoś punktu na mapie, gdzie możemy ładunek po prostu sobie załadować, tylko możemy skorzystać z naczepy, która sobie po prostu stoi luzem na mapie. I to jest fajne, bo to mi uratuje dzisiaj tyłek. Oho, tutaj jakaś coś kolejnego do wybudowania. Podejrzewam, że ten most. No tutaj jest mnóstwo tych mostów. Czyli w sumie, jak się wybuduje te mosty, no to jedyna rzecz, to, to będzie znaczne ułatwienie na tej mapie. Nie trzeba będzie jeździć jakimiś tam drogami okrężnymi. Dobra, to jadę podczepić tamtą naczepę. Z tym, że tam jest jeden ładunek chyba drzewa i w sensie desek i dwa ładunki tych metalowych belek. No to po prostu to mi zostanie. Kto wie, może przyda mi się przy okazji jakiegoś innego zlecenia. Zostawię to w tym miejscu. Kurczę, no mogłem wziąć, a właściwie powiem wam, że przed nagrywaniem odcinka, w sensie jak, yy, jak już przyjechałem na tę mapę, jak musiałem tutaj, wiecie, wszystko przygotować sobie, przejechać tu poza odcinkiem, to dopiero jak przyjechałem tu, na to wyspowe jezioro, z tą naczepą i z tamtymi metalowymi belkami, tą ciężarówką, to sobie pomyślałem coś w stylu może powinienem wziąć ten żuraw, co jest do ciężarówki, na wszelki wypadek. Ale stwierdziłem, może nic się nie stanie, nie przyda mi się, nie chce mi się wracać jeszcze raz tu jechać dwadzieścia minut, nie, dobra, pal to licho. No i co? I kurde, jak na złość, teraz właśnie ten żuraw by mi się przydał, kiedy mi się ta naczepa tam przewróciła. No to jest... Ta gra jest strasznie złośliwa. No i proszę bardzo. A nie, tu nie było desek, tylko po prostu to było pokazane, że jest jeszcze jedno miejsce chyba wolne na naczepie. Dobra, to się pomyliłem. Kurde, to patrzę, że ja w ogóle mogłem nie przyjeżdżać tutaj z tymi metalowymi belkami, bo tutaj bym podjechał i już bym miał. Mógłbym je dostarczyć do tego przewróconego słupa numer dwa i teraz tam, gdzie jadę, do, do przewróconego słupa numer trzy. Masakra, żebym kurczę wiedział.
Czekajcie, tu jest jakieś zadanie poboczne, chwilę, ja je może... Tuż po premierze, i to było też fajne, wszystkie zadania poboczne były po prostu... Było pokazane, czego one wymagają. A teraz trzeba pod każde zadanie podjechać, je zaakceptować i potem ewentualnie wrócić się gdzieś, gdzie trzeba było na początku tego zadania się udać. No mi się to nie podoba. Oni to w aktualizacji zmienili. No i jest. Przewrócony słup numer trzy. Ciekawe, czy po wykonaniu tego questa jakieś inne mi się odblokują, główne, bo mam chyba zablokowane i czy wbiję nowy poziom. W sumie nawet nie sprawdzałem, ile mam doświadczenia teraz obecnie. Punktów doświadczenia, więc nie wiem. Może to będzie niespodzianka zaraz. No i... Dobra, skończone, ale niestety nie mam nowego poziomu. Trudno. Czyli tak. Skoro już tu jestem, zaraz może odczepię te naczepy i później poza odcinkiem sobie odwiedzę te punkty obserwacyjne. Czy mi się odblokowała jakaś nowa misja? Nie odblokowała mi się, zostało mi jeszcze to. Jakaś renowacja tartaku tu? Te są zablokowane w ogóle misje. Dobra, później zobaczę, co tu trzeba zrobić. W sumie to już bardzo mało mi misji zostało w tym Michigan, tych głównych, bo te tutaj zadania poboczne, no to jest ich dosyć sporo. Muszę zobaczyć w Google, czy na tej mapie znajduje się jakaś ciężarówka, którą mogę znaleźć, bo samemu nie chce mi się szukać, a tego typu rzeczy są dostępne po prostu jak się wpisze w Google, gdzie można znaleźć jakieś ciężarówki, więc może sobie tutaj trochę na tej mapie zostanę, zanim się odholuję czy coś i po prostu poszukam jakichś ciężarówek czy części. No dobra, myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Ja sobie teraz zawrócę i wrócę mniej więcej do miejsca, gdzie ta naczepa była zaparkowana. O, czy znowu będę miał taką samą sytuację, że utknę zawracając? Nie, tym razem udało mi się wyjechać na szczęście. I w sumie nie wiem, co będę robić w następnym odcinku jeszcze. Czy jakąś misję poboczną, czy coś, czy może te mosty będę budować? Kto wie. Po prostu będzie to niespodzianka. Tak więc jeżeli wam się ten materiał podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć!